Tu na baloty nie masz szans.
Siemanko widzowie w kolejnym odcinku z Polska Wieś, a ze mną jest dziś Wojtek i Franek, jak słyszeliście?
Tak, witam, dzień dobry.
O, to jest część druga z filmu. No i co? Wojtek jedzie soję kosić na tych polach.
Już koszę.
On już kosi,
Ale tej soi już mam 2%, nie?
a ja szykuję jej sprzęty. Tylko nie wiem, czy ja chcę kosić z syzą, co ma większą szerokość.
A ty, Franek, pożyczasz ten kombajn Alberta?
Aha, taka sama.
Franek?
Co z syzę wezmę? Będzie mi łatwiej.
Ej, halo, Franek.
Nie wiem. Nie wiem.
Możesz niby wziąć, by to mi pomogło, nie?
A ile dostanę?
Albo wy chcecie kombajn Alberta brać.
A ile dostaniesz? Nie wiem, to jest takie pole, ile to ma hektarów? 2 hektary.
Dobra, ja muszę zrobić taki myk na tą
Z 5000?
Dobra.
łąkę, że na razie widzowie tych maszyn nie biorę, bo one mi pospadają z tej przyczepy.
Jeszcze Albertowi będę musiał dać.
Ja wolę sobie zrobić...
Nie wiem, gdzie on ma header do tego kombajnu.
No bo z tego, nie? Czy nie?
A, dobra, tam jest. Kur...
No
Ej, szybko to idzie.
jak on was nie ubije, to jestem święty.
Dobra, chyba się nie urazi, nie?
Jak on ustawił ten kombajn, jak wyjechać się nie da?
Ja mu pomogę w żniwach następny rok, to się ten ucieszy chyba, nie? To wtedy my będziemy te żniwa mieli 5 sekund zrobione. Na zdrowie.
No, dzięki. To tymi waszymi headerami to się nie dziwię. 9 metrów chłop ma header, nie?
No ile ja mam więcej od niego?
No 2,5 metra.
Metrów. No. To będzie na jakichś mniejszych robił, ja będę na większych.
Możesz... Jak on to wjechał tym kombajnem? Się wyjechać nie da.
Przecież on to strężem postawił.
Pewnie tak, no.
A mi stręcz nie działa.
Przecież możesz mówić, no to ja włączam, nie?
Właśnie mi też nie działał.
Bo ja mam stręcza włączone i wyłączone, nie? Ja mogę włączać dla wszystkich, jak ja włączam, a jak wyłączam, to wszyscy nie mogą tego używać.
A to zostało włączone.
No nie, bo ja wtedy mam problemy.
Tylko nie na
Dalej nie działa.
nie na bele, nie?
No bo teraz mam wyłączone, teraz włączyłem i teraz ci będzie działało.
No bo wyłączył. Tylko Franek nie na bele, nie?
No i teraz, Franek, możesz zobaczyć, czy teraz ci zadziała.
Bo to mi się nie opłaca. Ej ty! Ja nawet okrążenia nie zrobiłem, nawet pełnego zbiornika nie ma.
I działa?
To działa.
No mówiłem.
Ej, słabo sypie. Ty tu dałeś na więzienie?
No, wszystko na stówę tam jest.
Gotowy na wzięcie? Bez kitu. Ale co?
Ale soja zawsze słabo sypie.
Ja mam 41%.
A ile przejechałeś?
No, jeden jakby jedno.
To jest bardzo dużo, jak na soję.
Tak?
Bo soja koło bardzo mało sypie, nie? Mniej więcej na No, ale mniej więcej na jeden hektar ty masz tam ile?
Ale ja mam 9 metrów header, nie?
3 hektary. No to na jeden hektar mniej więcej jest jeden zbiornik.
Kurde, nie da się tego kombajnu wyciągnąć.
No, a będzie więcej zbiorników.
To nie wiem, nie? Ale zazwyczaj jeden zbiornik na hektar jest.
Bo to zależy, jaki zbiornik, nie?
Chyba tylko zbiornik.
Bo już są 5000 litrów. Wy byście z 5 razy już wysypywali.
No, mamy litr. Jeden, no nie litr, tylko tonę.
To się dziwić.
Ja w lusterkach widzę tylko ten.
Dobra, Franek, nie bierz tego tam już. A, już wyjeżdżasz.
Trudno, męczyłem już się z nim.
Dobra, jak już wyjeżdżasz. Tylko pojedziesz na inne, nie? Żebyś mi nie psuł ten. Pomo, a nie, to nie moja łąka, to nieważne. To se jedź.
Które? Na które?
Na 108,5.
A raczej się nikt nie obrazi, że jadę komuś po łące.
Nie wiem, sprzedałem to jakiemuś debi. Co? Ważne, że dał kasę.
Dziadowi. Jakiemuś dziadowi to sprzedałeś.
Tak, dokładnie. O, ale tu pszenicy będzie, ale pszenicy. Ale pszenica będzie dobrze spała, jak nawiozę.
No, syza jest, no to można kosić teraz. Będzie.
Nie no, cały zbiornik będzie teraz, jak okrąży może. 80% będzie gdzieś.
Kosimy z syzą oczywiście. O, dobra, mijaki to tam już gdzieś będę miał. Tylko i tak tu będzie tyle, że amen. Już tu będzie kolejny taka podwórko będzie tutaj. A tam jeszcze jest ta kupa tego. Cała.
A, Franek wyszedł na Alberta ten chyba. Nie.
No, Alberta Gospa.
Nie, wydawało mi się.
Nie wiem. Zależy jaki jest kolor, no jest ten nasz.
Różowy jest.
Nie jest różowy.
No jak klikniesz na niego, to jest różowy.
Nie wiem, Franek nie. Kurde. Czemu ja mam trwa zapisywanie zawartości?
O ty, jak ja mam ten... Klawiaturę od kurzów.
No zawsze jest.
Ale ja nigdy tak nie miałem.
Ja mam prawie codziennie, odkąd raz posprzątam, na drugi dzień już jest kurz, nie?
Nie, ale ja serio nigdy nie miałem tyle kurzu. Na tej jeden dzień gdzieś.
Raz miałem po prostu... Ja jak raz byliśmy, Franek, w tej Energylandii, no to było amen, nie? To po prostu było więcej kurzu niż człowiek miał, nie? Przez całe swoje życie. Ja miałem mech na tej klawiaturze normalnie, nie?
<laughs>
Ja teraz mówię serio.
Skąd wziąłeś z lasu?
No nie. Po prostu było tyle kurzu, że to jak mech wyglądało, nie?
A, bo będzie trzeba po ten traktor jechać. Z przyczepą.
Wy będziecie musieli jakiś obóz tam mieć, nie?
No ja mam 100%, a skosiłem nie wiem ile. Dwa okrążenia i jeden pasek. Jakby mam 98, no. Ale to zaokrąglę do 100.
No. Teraz kosi. Ja tu se styzą na spokojnie koszę trawę. Wy tam se kosicie. I to się nazywa piękny wrzesień, no.
Dokładnie.
Jakby Albert był i też coś robił, to też by było co innego, nie?
Wrzesień.
Ale to już nie jest mój problem.
Kurde, jakie to wolne jest.
On nie może grać teraz, a my nie będziemy mogli wieczorem.
Dosłownie. I tak to będzie w kółko, bo dzisiaj jest ostatni dzień wakacji, nie?
Tak, no. I tak pewnie nie będę spał. Znaczy co?
A jutro to...
Ja szybko chodzę spać bardzo.
A w ogóle kiedy jest rozpoczęcie roku?
Jutro.
No ale kiedy, na jaką godzinę?
Na 9:00.
A, to na 9:00 musimy tam przyjść.
O kurna, żebym się wywalił prawie.
Trzeba przyjść na 9:00 do tego piekła.
O.
Jaką to się nie da nazwać, Antek.
Jest gorsze niż piekło, tak szczerze.
No, z piekła nie ma ucieczki, tam też nie ma ucieczki.
A my musimy iść w ogóle do sali po tym apelu całym? Czy możemy sobie uciec?
A ja mam wiedzieć!
Bo mi siostra mówiła, że mnie wyrzucą ze szkoły, ze szkoły, jak tak zrobię.
No może lepiej tego nie rób.
<laughs> Albo uwagę dostanę.
O, na sam początek roku szkolnego, uwaga, to tak nie za dobrze.
<laughs> Ja bym się cieszył na przykład.
<laughs> Rekord pobiłeś w dostaniu uwagi.
Tak, no.
Jeszcze najlepiej na apelu dostać uwagę.
O, by się darł cały czas. Uczeń darł się podczas apelu rozpoczęcia roku szkolnego.
Możesz to... Krzyczał. <laughs> Oni by napisali krzyczał, nie?
Tak.
Ja nie mówię o naszej pani od matematyki. Ona by napisała, że balony gówniarz wrzeszczał na apelu szkolnym jak pterodaktyl.
<laughs> To jest, no, dobra, nieważne. W redakcji może nie. Dobra, ja to skoszę i mam wszystko w sumie zrobione, tylko zasiać trzeba.
Ja tutaj koszę z syzą. Mam wykoszone 1/50.
Jeszcze wiecie, by trzeba zasiać. Ty, ja mam jeszcze jedno pole do sprzedania. Takie małe, które bym wziął na raz pewnie.
Taki pierdek.
Ale za ile? Dobra, trzeba spłacić troszkę kredytu. Oj, może nie będę minus 5 brał. A kiedy jest najlepsza cena na soję?
O, to jest... Ja nie wiem.
Soja, soja. O, we wrześniu 23 tysiące. Tylko za jakby 3 września.
Ale to jest naprawdę tragedia, nie? Że nasz Zetor ma 25 koni zamiast 26, nie? Bo tak by mogli mieć kosiarkę, nie? A tak trzeba z kosą zasuwać.
No to jest tragedia, nie by mogli dać tego jednego konia.
Ej, nie wiem, czy nie wyjdę i nie dodam kosiarki jakiejś.
No bo ja wiem, jaka jest taka kosiarka i ona wygląda
Dobra.
Nie.
16 koni.
Nie, ja to zrobię.
Nie. Później, później.
Dobra, ja zapiszę serwer. Jeszcze na wizji zrobię.
Aha.
To zatrzymajcie pojazdy.
Nie teraz.
A nie masz.
Nie, nie teraz.
Nie możecie, nie.
Czekaj, skończę pole.
<laughs> Skończę pole.
Spokojnie.
Dobra.
No ale ja kupiłam połowę pola tego prawie.
Stoicie.
Nie.
O.
Musiałem.
Aż teraz będę pół godziny ten, nie?
Dobra.
O, chyba mama do mnie pisała, nie?
Zawartość do pobrania.
Zawartość do pobrania.
I trzeba znaleźć kosiarki.
O, ja sobie na przyczepy popatrzę.
To jest taka kosiarka i ona wymaga 60 koni. To nieźle się tam bawią. Trzeba znaleźć kosiarkę, która wymaga poniżej 20 koni.
Ja aż sobie przyczepy szukam.
Jest jakaś mała kosiareczka.
Ja znajdę w 5 sekund, mówię ci. Kosiarki. Znalazłem.
100 koni. No jaka to jest niby?
Amazone Profi Hopper na przykład.
Amazone Pro. Amazone?
Taka na kółkach.
Chyba sobie jaja robisz.
O, Nether Power 31. O, mam taką starą Antek.
Jaka to jest?
Ale 80 koni.
Oj, to chyba podziękuję.
Power 60.
Może z jakiejś innej platformy czy coś.
Nie no.
Power 35.
Czemu oni na ModHuba nie mogą dodać żadnej mało wymagającej koni kosiarki? 75 koni. Co to jest? Czemu na ModHubie nie ma słabych kosiarek do małych?
22 KBH OR 13.
A jaka to jest?
U góry masz to trzeci rząd.
Kypychy.
Due Fost.
Tylko pyta, a oni mają napisane, ile to wymaga? Czekaj, working speed.
Znalazłem
Jaka?
taką panią.
Pchaną? A taka pewnie. 18 koni. Ej, no ale to już by nie było takie złe chyba. Tylko ile to
No ja znalazłem z 10, tak?
Podziękuję, ja podziękuję cenę, jak zobaczyłem.
Ile?
14 tysięcy.
To nie tak dużo.
A Kronebik?
Kronę. No chyba cię coś boli. Chyba cię coś osobiście.
Ja bym brał, ja bym brał.
Albo weź tego traktorka se kup.
A kun g m d stopa?
Hana? A najmniejsza 31 koni.
Sieczkarnie, o. W sieczkarniach nie ma żadnej fajnej
A może sieczkarnią to wykosimy?
sieczkarni. Aha, na pewno. Ciekawe kogo sieczkarnią.
Nie. Nie no, kurde no. Chyba widzowie nie będzie żadnej kosiarki, nie?
Nie chcę mi się tutaj grać w farminga, nie? Mam traumę.
Antek, a Amazone Profit R.
No to już Wojtek mówił.
Co?
No to ma Amazona.
Jaką mam ocenę?
Czekaj, trzeba poszukać na LS Portal.
A to. Poczekaj, weź zakończ odcinek.
Nie, na odcinku niech widzowie też coś widzą.
To ja zejdę w Rivalsy grać na chwilę.
1080 koni, takie coś.
Ja zejdę w Rivalsy wtedy na chwilę.
Wybierz grę FS25. Kosiarka, kosiarka, kosiarka. Maszyny. Kosiarki są. Raz. Co jest? Szkarnie, przyczepy. Co? Ciągnik, kombajn, maszyny i narzędzia.
Weź może lepiej z tego. Nie z tego.
Kosiarki, dobra, mam. Szukaj.
Jak to się nazywa ta druga strona?
I taka. Kingsmod.
I o, dokładnie. Z Kings. No da, weź.
30 koni mechanicznych, to za dużo. Czekaj, co? Chyba se jaja robię.
A wiesz, że nie musisz całej łąki kosić. Ej, przecież ty masz ten... Ej, przecież ty masz jeszcze tam miejsce. Jakby nie masz miejsca już.
Kingsmod. Sprawdzę, potwierdź.
Aha, akurat mi się skończyła piła.
Zobacz wszystkie kategorie. Zarki, kłębuszy to nie. Kosiarki. 116 modów. Najstarszy. Najstarszy. Czemu tyle reklam wychodzi mi? Taka.
O Jezu, ja wiem, Antek, jaka tam reklama może wyjść. Zapomniałeś już?
25 koni idealnie.
Antek, zapomniałeś, jaka tam reklama może wyjść?
No wiem. I to się tego najbardziej boję, więc ja zakończę odcinek w tym momencie. Do zobaczenia. Cześć!